E, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć, jak Gramofon tutaj wyskakuje swoją ogromną ilością ghostów oraz dwunastoma nuklearkami. No nie, jeśli, jeśli, chyba, chyba tak dużej ilości nuków nie widzieliście w żadnej grze i oczywiście mass nuke incoming. Aha, wszyscy mają wizję, każdy, każdy się widzi. Jeśli spojrzycie na moją wizję, to ja po prostu widzę każdego. E, no i w tym momencie będzie miała naprawdę ep-, miała miejsce epicka, e, tutaj rozgrywka. Mamy tutaj <coughs> przepraszam za ba-, was bardzo, mamy tutaj ogromną ilość, ilość nuków. Jeden z nich został właśnie, e, został z nich właśnie wystrzelony, no i tego na pewno nie widzieliście, e, nie widzi się codziennie. Mamy tutaj kosmiczną ilość nuklearek, po prostu, po prostu będzie to drugi Czarnobyl. Jeden nuke spada, był on troszeczkę wcześniej tutaj odpalony, no i za chwilę tutaj, e, w tym momencie cała baza jednego z, e, jednego z paladynów eksploduje, nic tutaj nie ma. Oczywiście rzucanie nuk-, nuklearek tak blisko swoich ghostów też nie jest zbyt mądre. Tak, Zis, o, nie atakuje, nie atakuje. E, naprawdę dosyć duża ilość tutaj, e, jednostek, e, jest budowana. Mamy tutaj kariery, mamy tutaj Mothershipa, którym oczywiście, oczywiście jest w stanie rzucić Vortexa chociażby. No i ja mass mariny. Jak tutaj wygląda, że ile mam tych marinów? sto jedenaście marinów. No jest ich tutaj troszeczkę. E, jest to jedyne, co buduje, mariny oraz S C V-y. E, no i sto sześćdziesiąt osiem. E, Jacek ma już dwieście na dwieście, co jest dosyć, dosyć ciekawe. E, mój, mój T P Taxi sto pięćdziesiąt dziewięć, no i mamy tutaj już Milionator ma trzydzieści, e, Andrew, o, troszeczkę mi kamera przeskakuje, Andrew ma pięćdziesiąt jeden, naprawdę niektórzy gracze są, nie są tutaj zbyt dobrzy. E, w każdym razie ogromna ilość marinów w tym momencie jest tutaj wybudowana. Gramofon rozpocznie tutaj zaraz zdradziecką ofensywę. No i dużo, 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 dużo zelotów i tak dalej, i tak dalej. Także upgrade'y, e, mają tutaj miejsce. Upgrade'y bardzo ważne, plus jeden, plus jeden. Ja chyba mam już w tym momencie plus dwa, plus dwa i wymyślam plus trzy, plus trzy. Dokładnie. Więc wszystko jest na dobrej drodze, żeby tutaj mieć bardzo mocną armię marinów. Mamy także Combat Shield. Wszystko spokojnie, wszystko bez jakiegokolwiek problemu. Na razie się rozwijam, ponieważ nikt nie wie, że to ja jestem fantomem, co jest bardzo, bardzo dobre. <clears throat> No i oczywiście, u, czy potrzebujesz pieniędzy, bo już nie masz bazy. <laughs> I takie trochę, e, takie trochę e, rzucanie tutaj, rzucanie tutaj, można powiedzieć, drobnymi inwektywami. Czerwony, bardzo, bardzo, bardzo duża armia, sto pięćdziesiąt dziewięć przeciwko dwustu. E, nie pamiętam dokładnie, co on tutaj zrobił, czy, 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 czy zdołał tutaj zniszczyć tą armię, czy może nie. I oczywiście, i oczywiście Protoss bardzo go się boi. Jacek, pomimo tego, że ma cztery bazy, no to oczywiście boi się tej armii. No i zobaczmy tutaj, a, gdzie ta armia pobiegnie. Ja chyba w tym momencie też wyjdę tutaj na środek. Mam plus dwa, plus dwa, Tutaj ma no zero zero, nawet nie ma, nie ma żadnego upgrade'u tutaj. No i ma miejsce kolejny atak Taxiza na Protossa. Troszeczkę tutaj to przycina ze względu na ogromną ilość i ilość graczy. Jacek w tym momencie tutaj straci chyba w zasadzie wszystkie te, wszystkie te jednostki. No i oczywiście w momencie, w którym to ma miejsce, Gramofon atakuje swojego, atakuje, atakuje także czerwonego Zerga. No i tak zastanawiałem się, czy, czy uratować go, ponieważ w tym, w tym momencie no troszeczkę bym tutaj się solidaryzował z nim, a to by było bardzo podejrzanie. Postanowiłem wyjść na środek. I w momencie, w którym wysz-, wyszedłem na środek, Gramofon się cofnął. Ma tutaj miejsce, ma tutaj miejsce oczywiście, oczywiście akcja. Została jeszcze ogromna ilość koruptorów. Nie wiem, czemu nie używa korupcji tutaj. Bardzo mocny czar. Na pewno by, by mu tutaj pomóc. No i oczywiście atakowanie interceptorów to nie jest zbyt dobry pomysł. Wyszedłem na środek i od razu tutaj dos-, dostałem strzała. I myślę sobie w tym momencie, hmm, niezbyt dobrze, należy się wycofać. I, i, i bardzo trudno jest tutaj odpisać Alaja w StarCrafcie dwa, ponieważ, e, ponieważ ten przycisk jest bardzo mały, więc cofam swoje wojska i staram się tutaj kliknąć, żeby odpisać Alaja. I oczywiście, dude, what the fuck. W tym momencie udało mi się i ponieważ ja mam o wiele, o wiele lepsze mariny, jestem w stanie po prostu spokojnie tutaj sobie podejść, no i zaatakować. Spójrzcie, jak to się, jak to się po prostu rozpływa, niczym, e, niczym M and M's, tak? M and M'sy rozpływają się w ustach, a nie w dłoni. E, te mariny także rozpłynęły się tutaj. Czerwony musiał się cofnąć, tak zbuduje dosyć dużą ilość, e, dosyć dużą ilość jednostek, ma także dosyć ciekawe upgrade'y. Nie wiem, dlaczego za bardzo ma upgrade'y na, na jednostki naziemne, ale nie ma to żadnego znaczenia. W tym momencie ja przychodzę do ofensywy. Mam nadzieję, że jeszcze w tym momencie nikt nie wie, że jestem fantomem. No może gramofon. E, <clears throat> gramofon może wie. Nie wiem za bardzo tutaj w tym momencie będzie miał miejsce Steam. Nie wiem za bardzo dlaczego tutaj zesteamowałem te wszystkie mariny. <clears throat> No nie było to zbyt potrzebne. No i oczywiście, no i oczywiście buduję, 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 buduję. <clears throat> sto sześćdziesiąt osiem na dwieście sześć. Czy mam już plus trzy, plus trzy, plus trzy, plus dwa, więc moje mariny są już naprawdę, naprawdę mocne. No i spokojnie jestem w stanie tutaj zielonego zaatakować, podczas gdy różowy e, także tutaj, e, także tutaj atakuje Taxiza. Andrew, I, I don't understand this game. Andrew w zasadzie nic nie robi przez całą grę, pięćdziesiąt siedem na dziewięćdziesiąt cztery, więc bardzo, bardzo mała ilość. Jacek spokojnie straci wszystkie te jednostki. Spójrzcie, ile jest tutaj, e, szesnaście koruptorów, dosyć duża, dosyć duża ilość także mutalisków, no i mutaliski trzy na trzy. Nie ma o czym mówić w ogóle. No i e, w momencie, w którym ja tutaj e, przyglądałem się w ogóle temu atakowi, to, e, to Error przybywa tutaj na ratunek, e, a ponieważ on ma... A ponieważ, nie wiem <laughs> dlaczego rzucił tutaj E M P, no troszkę dziwne. E, w każdym razie, ponieważ on ma tutaj e, dwa plus jeden ghosty, a ghosty zadają dodatkowe obrażenia lekkim jednostkom, czyli marinom, e, wychodzi tutaj, wychodzi tutaj na to, że no niestety musiałem się cofnąć w ogóle przed tą nuklearką. Mogłem po prostu pójść do przodu i zniszczyć tego ghosta, ale zamiast tego cofam się jak głupi.
No i to jest, do, to jest dosyć duży błąd, ponieważ spójrzcie, jak demolują tutaj te ghosty, wszystkie te mariny. Kolejny Stimpack, no i staram się tutaj zrobić cokolwiek, nie za bardzo, nie za bardzo mi tutaj wychodzi. Także, także Andrew włącza się tutaj do walki. <clears throat> Tracę większą ilość swoich marinów. No i niestety jestem zmuszony, jestem zmuszony tutaj, oczywiście, oczywiście w tym momencie już chyba buduję nawet na pałę te wszystkie mariny. Nie, przepraszam, to jeszcze nie jest ten, to jeszcze nie jest ten moment, w którym zaczynam budować ogromną ilość marinów. Taxis uratował się, ale ma bardzo małą ilość, ma bardzo małą ilość dronów. Podczas gdy, podczas gdy Jacek naprawdę ogromna ilość tutaj minerałów, pomimo tego, że w ogóle nie jest ani fantomem, ani paladynem. I gdyby, i gdyby, i gdyby Error zaatakował mnie teraz, to mógłby wygrać, mógłby tutaj, mógłby tutaj zadziałać coś. E, Taxis atakuje w tym momencie zielonego, Gramofon, no niestety nie, już nie, już nie rozegra niczego. <clears throat> No i oczywiście dalej tutaj wzbudzanie podejrzeń. E, Jacek jest taki dosyć, dosyć podejrzany jeszcze, podczas gdy ci dwaj gracze, no tak, że Error jest, Error jest paladynem, więc posiadawszy ogromną ilość minerałów, także wzbudza tutaj drobne podejrzenia. E, no i podczas gdy czerwony atakuje tutaj e, zielonego gramofona, to oczywiście Jacek e, znowu zniszczy jego, jego budującą się, budującą się wylegarnię. E, Milonator stara się odbudować cokolwiek. E, i, i oczywiście, i oczywiście tutaj em, I oczywiście tutaj, tutaj, no chciałem powiedzieć, chciałem coś powiedzieć, niestety zapomniałem co, przykro mi bardzo, że, że jestem taki fatalny. W każdym razie Error z gramo, pomaga gramofonowi, nie wiem, to jest, to jest jakiś, jakiś rodzaj niepisanego sojuszu. Gramofon niestety no nie ma tutaj już żadnej jednostki. Podczas gdy, podczas gdy Jacek atakuje tutaj ogromna ilość, ogromna ilość stalkerów, no zero dwa zero nie jest to zbyt dobry miks. W każdym razie spokojnie sobie tutaj z tymi mutaliskami poradzi. Mutaliski powinny atakować stalkery, a nie Voidreye, ani kariery. Zresztą nie, nie ma, nie ma tutaj zbyt dobrej kontroli Taxiza. Szczerze powiedziawszy, nie, nie jest to zbyt dobra kontrola. Error. Wydawałoby się, że będzie pomagał tutaj Jackowi. E, ja standardowo mass mariny, jeśli tam gdzie nie pomogło sto marinów, wyślijmy sto pięćdziesiąt marinów. Taxis w tym momencie przegrywa grę, no niestety nie będzie w stanie już tutaj mi za bardzo pomagać, a szkoda. <clears throat> Na szczęście, na szczęście tutaj zadał, zadał dosyć ciekawe obrażenia. Zielony jest zniszczony, niebieski, jasno-niebieski można powiedzieć, nie za bardzo liczy się już w tej grze. Ja jako taki bardzo jasno-różowy jestem tutaj troszeczkę skitrany, no jedyne co, jedyne kogo zaatakowałem to Gramofona, który, który w tym momencie już ginął. Andrew zaczyna rzucać na niego nuki, co jest bardzo, bardzo dobre. <clears throat> Podczas gdy, podczas gdy Error no, nie, nie jest taki skory, żeby mnie zaatakować. A ja myślę, że spokojnie bym sobie z nim poradził. On posiada jedynie osiemdziesiąt cztery limitu, podczas gdy ja mam sto pięćdziesiąt sześć. No i oczywiście w tym momencie posiadając, posiadając tak dużą ilość marinów na otwartej przestrzeni, spokojnie poradziłbym sobie z tymi, z tymi ghostami.
No i ostatni, ostatnia jednostka, ostatnia jednostka czerwonego zerga ginie i w tym momencie myślę sobie, cholera, pozostałem sam na tym placu boju, a nie mogłem za bardzo pomóc. E, <clears throat> no i oczywiście tak ściema, szybka ściema, byłem paladynem, e, więc, więc e, Jacek w tym momencie, w tym momencie, no wiadomo, e, to może, to może nie być prawda, ale Jacek w tym momencie znowu jest tutaj, e, znowu jest tutaj atakowany, no i oczywiście atakowanie e, stalkerów mass ghostami nie jest, nie jest zbyt mądrym pomysłem, zwłaszcza że można by rzucić te E M P i, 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 no i po prostu sobie troszeczkę pomóc. Niezbyt dobre A P M tutaj, e, no i tak, a oglądałem w ogóle tą walkę i tak sobie myślę fail, no i oczywiście powiedziałem, że fail.